A nie idzie tylko po prostu szarpnąć, kurde? O Jezu, plecy bolą w takiej pozycji. Nie mogłem się wypinać. Mówię, co ja odkręcam? Nie umiem się już wkurzać. Nie mam siły. Zejdziesz, kurwa, czy nie? A mi się już tak nie chce nad tym schylać, mnie tak plecy bolą. Teraz tylko się tak opieram na rękach. Siema, dzisiaj wymieniamy żarówki w Oplu, w Oplu Signum. Światła pozycyjne z przodu, bo moje już zipią ledwo. No i mam nadzieję, że to będzie w miarę szybko. Czy z tamtej strony to dostęp jest ujowy, lekko mówiąc, a od strony kierowcy to chyba wystarczy odgiąć rurkę od spryskiwaczy i będzie gitara, ja się tam dostanę. No gorzej tam, bo tam chyba będę musiał filtr powietrza ściągać, więc trochę się zejdzie, ale mam nadzieję, że się uwinę przed deszczem. No, no dawaj pod maskę tu. Dawaj sprzęt, bo potrzebny mi będzie. O, tu mam żaróweczki. Proszę bardzo. Takie o. Znanej marki. Będzie dobrze. Mam nadzieję, że taki zestaw amatorski mi starczy do takiej wymiany. Tutaj zarysowane. Jestem perfekcjonistą, nie może czegoś takiego być. Albo to, patrzcie to, lakierowałem i patrzcie, co się stało z tym plastikiem. Od wyginania. Ten lakier popękał na tym plastiku. Bo będę musiał to jeszcze raz lakierować. Ty, a co to tu jest? To wisi sobie takie coś. Wygląda jak od, od tego fotela. Taki pokrowiec. Jakaś skóra, panie. Taki pokrowiec, od czego to tam? O, szukałem cię. <laughs> A ja tak szukałem tego do wtyczek. Pod fotel wpadł. Całe. Ale jak to tu zaczepić? Kurde. Ej, do czego to? Kurde, światła nie ma. Paluszkiem wymacaj. Do tego tu? Nie, to mocniej musi być zaczepione. To musi być naciągnięte. Nie chcę wejść. Chociaż? Nie no, muszę się tu położyć. Dobra, będzie to tak, przynajmniej nie, nie, nie wystaje jakoś. Zaczepiłem to. O, tutaj jest taka dziurka. Weź tam. Wlew paliwa jaki objebany, trzeba to też zrobić. Boże, to wszystko jest do wymiany. Taki porysowany tu widać i wszędzie. Na całej długości są takie rysy, jakby, jakby ktoś z kluczykiem sobie bawił się podczas tankowania. O, o, z tego kadru widać. I tak cały wlew jest. No masakra, będę się tym zajmował. Weź kluczyk ze sobą, bo się jeszcze zamknie i będzie.
Boże, chwilę pochodził już ciepły. W ogóle turbina mi za... A, dobra, już nieważne, ale turbinę chcę wyjąć, bo mam wrażenie, że to nie chodzi tak jak powinno. A powinien to chyba, chyba se ogram. No, to dobry pomysł. Nie wiem, czy dzisiaj, ale chyba se ogram po prostu. Czy jak na postoje gazu, daję gazu, czy to się ruszy. Idziemy do tematu właściwego, w końcu. Wymiana żaróweczek. Musimy otworzyć tu pokrywę akumulatora. I uwaga, musimy zdjąć to tuż całe, tą pokrywkę. A zatem powinno nam się ukazać. Od, ale tu jest dostępu, ulala, siarka, bom, kurde, zajebiście, kurde, ale damy radę. Zakasa mękawy do roboty. No, a najpierw musimy odhaczyć tutaj tego dzydla. Jakimś płaskim go podważyć. To jest jakiś mały. Oj, z bliska. No, w ten sposób. Chociaż to ręcznie pójdzie. O, ręcznie odeszło. Tutaj dziurki. No, za dużego zakresu mi to nie daje. Szybko pójdzie. Tu odhaczamy, cyk. To wychodzi. No. Voila. Mamy. Teraz zdejmę żarówkę. Kurde, znowu ręce całe. Pozycja to jest ta, na samym dole. O, ta. Paluszkiem poruszaj. O, jest. Dyga na samym dole. I on się chyba wyciąga. Ona ma tu jakieś zatrzaski? Nie ma nic. Tak buja się. Pokaż, jak to wygląda. Dużo nie widać. Po omacku trzeba. Po omacku. A nie tylko po prostu szarpnąć, kurde? Moment. O nie, czekaj. Ale mi się wydaje, że to trzeba ścisnąć. Tu są takie jakby dwie klamerki. Tylko mi tam... Ej, mi tam cała ręka nie wejdzie. Boję się, że coś <clears throat> zwarcia narobisz, będą ci same skręcały ksenony, bo tu są skrętne to. O jest, to trzeba po prostu tak jakby wysunąć. Boże, jak to się tyle schodzi, to ja nie chcę myśleć, ile się będzie schodzić tamta lampa. Wygląda to tak. Wystarczy to tak ścisnąć. O, tu są takie dwie. Cyk, cyk, cyk. No i wyjmujemy i wkładamy właściwą. O, tylko jedną ręką to wyjęte. Takie przypalone to od tego, kurde. Dawaj, wkładaj właściwą. Ona ma niby jak bez jakiejś tam C A N bus, więc powinno nie pokazywać błędu spalonej żarówki, bo w Oplu to jest normalnie. Ale wchodzi fajnie, weszło. Mamy włożone, siedzi, świeci. Może pokażę, jak to świeci. Albo na koniec pokażę. W sumie. Zdjęcia będą także przed, po. Trochę wystaje, ale bardzo mi nie podobało się to, że była tu taka żółta, już pomarańczowa prawie w barwie żarówka, a tu była jasna biała. Chciałbym, żeby było dwie białe, jedno światło, a nie, że tak sobie tęcza jest w lampie. Jak to teraz? Tak? A, są takie wyżłobienia. To tymi wyżłobieniami do góry, żeby złapała ta klamra metalowa i finał. O, jest tam olać, kurde. Trzymaj, mamy to na miejsce. Dawaj drugą. Tutaj z kolei, żeby się do tego dostać, to ja pierdolę. Aż mnie głowa boli. Tu ty tytką spięte. No ta, to jest tam. Tu. Ty, a może włożysz rączkę bez zdejmowania niczego. To się on. To się on. Nie no, nie ma szans, kurde. Ja pierdolę. A to jest od... O Boże, to jest... Boże, to jest też od tego. Nie no to... Kurwa, do mechanika z tym. To zdejmę, to zdejmę, to wypnę. To wypnę. I co mi to da? Teraz tak do mnie doszło, że jak zdejmę to od filtra powietrza dolot, to przecież nie zdejmę tego. A to jeszcze. No ale skręcę. Cały Opel jest skręcony na Torx dwadzieścia. O Jezu, plecy byłem w takiej pozycji. Nie mógłbym się wypinać. Non stop. No i co ci to dało? To się rusza, tu kabel w ogóle blokuje. Tyle, że tak powiem, Boże, jaki ten komp jest ciężki. A, tu są śruby, tu są śruby. Boże, jaka długa śruba, kurde. Bycza. Tu nie ma śrub, tu nie ma. Tu jest, ja pierdolę, ale miejsce. To by się przydało wziąć. Dobra. No i trzeba będzie zainwestować w profesjonalny zestaw kluczy. Takimi śrubokręcikami to możesz meble z Ikei skręcać, kurde. Jak ty chcesz się brać za takie roboty?
Jest. Mówię, co ja odkręcam?
Day three.
Dzień trzeci. Dalej próbuję. Kurwa. Zachciało się mieć silnik, kurwa, duży. Nie umiem się już wkurzyć. Nie mam siły. Zejdziesz, kurwa, czy nie? O Boże, ktoś do czegoś tu przymocowany, ja pierdolę, kto to składał? Nie no, trzeba to tak zrobić. Bez ściągania. Bo tu przecież nie da rady. Runda druga. Dawaj. Co tak teraz myślę, nie łatwiej by było zdjąć lampę? Opuścić zderzak? Wyjąć lampę? Te śruby tu powyciągam i spróbuję opuścić zderzak i lampę wyjąć, bo tyle pierdolenia, że... Dawaj tą śrubę, kręć ją. Jezu, to przecież nigdy nie było odkręcane. Dobra. Nie mam pomysłu, naprawdę nie mam pomysłu. O! Wyszło. Weź to zsuń. Jest. Boże, nie wiem, czy nawet jestem bliżej, czy dalej, czy, czy stoję w miejscu. Wszystko skręci, żeby się dostać do jebanej żarówki jednej. No hit po prostu. Teraz to może być tak. O, to jest to, co chodzi. O. Teraz dalej. Co to kurwa, jakiś połamany. O! Ja pierdolę, jest! Jezu. Jest! Jest! Sprawdzimy filtr w jakim stanie od razu. Dobra, dawaj, rozkręć to, zobaczymy, jak ten filtr wygląda. Trzeba było szarpnąć. Jak cię mogę. Pokaż. Otrzepiemy go. O, od razu jak będę sobie wymieniał, to zapamiętam numer z nagrania. Dziękuję bardzo. No, taki wygląda na cztery tysiące kilometrów, a kurwa wygląda tak już nie za ciekawie.
Boże, jak to z daleka wygląda, jaki rozpierdol. <laughs> Boże, ile nagrania, pół godziny. Może to na części podzielę. Część pierwsza, pierwsza żarówka, część druga, druga żarówka. Jestem zadowolony, bo mi w końcu to zeszło. Ja pierdzielę. Wyskrop to, wyskrobiemy to ładnie, ten piasek ze środka. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest mega dużo piachu. Dziwię się, że tego nikt nie czyścił przez tyle lat w tych rowkach. Ja pierdolę. Dyżony? Panie, cały jest. Teraz jest dostęp malina. Dobra, czyste jest, jest, zmieniaj tę żarówkę i pakuj manatki, bo normalnie... Dobra, wsadzone jest. Weź to na razie odłóż na bok. O, teraz będzie lepsza wizja na to, co robię. Pewnie. Jestem nowy na YouTubach. Wybaczcie. Dobra, to mamy przepływka. Weź to, weź, weź. Pierdyknę to gdzieś tu. Wyjmij to. Całe auto rozbierze. O, teraz taki dostęp to ja lubię. O, teraz samo wychodzi, aż chce się zdejmować. Aha, bo tu rurka blokuje tam aluminiowa i nie mogę tego zdjąć i tak do stu procent. Ale to styknie. Mam to, mam to. Widać? Mam ją, mam ją. Chodź tu. Ty, masz ten do styku, weź przeczyść. Bardzo dobry pomysł. Trzeba jakąś zbiórkę dla mnie założyć, ja jestem magikiem nie z tej ziemi. Zobaczycie, jak się robi. Po taniości i dobrze. Co jest, nie świeci? Trzeba odwrotnie ją wsadzić. Czyli ma jakąś tam... O! Ha. Lawa. Mamy to, jest! Boże, jest! No tak, teraz tylko zostało to wszystko złożyć, nie? Ale rozpierdol. Żeby żarówkę wymienić. Dobra, wkręcimy te. Od koła. Po co tak mocno to dokręcać? Składaj ten rozpierdol, Jezus. Nie wiadomo co od czego. Od czego zacząć. O nie.
Nie polecam. Jezus. Za krótkie. Przykleimy to, żeby mnie nie wkurwiało tak. Czekaj, tu nie. Tu jakaś opaska według mnie powinna być i trzeba przełożyć skądś i dokupić. No. Bo to nie może tak być. Jak wiemy, w dieslu nie może być lewego powietrza. Dobra. Mam od dołu ten dolot złożony. Przynajmniej tak na takiego wygląda. Dobra, to jest złożone. Co? Pokrywa, przepływka i na domu. Tak mi się już nie chce tu siedzieć. Chodźcie bliżej może. Inną perspektywę nagramy. Dobra, już jesteśmy naprawdę na mecie. Ja jestem w chuj zadowolony z tego. Już tak mi się to nie chciało. No to tak jakby wyżej to było. Nie wiem, skręcam obudowę. Wpierw. Mój Boże, ale masakra.
No kurwa, jak to jest, że tu jedna pasuje, a reszta nie. Ja pierdolę. <laughs> Skrajne zło. O Boże, tyle się dzisiaj nakręciłeś, cały dzień tu spędziłeś. Wymiana żarówek, cały dzień. Materiału na pięć godzin, kurde. Spokojnie, wyrobię się, niedługo będę rozrząd klepał na polu. O, jeszcze jedną załapię. Jest. Jest. Już na dole są śruby jeszcze do przykręcenia, dobra. Cięcie, cięcie. Do białego rana, jaj, jaj. Wchodzisz, czy kurwa ci pomóc? Live'a odpalę skręcenia śrubek. Jest. Ja to materiał zawsze będę miał, bo mi wszystko się schodzi, kurwa, dwie godziny. No. Dobra, tu jest, tu jest. Tam jeszcze trzeba. Przykręcamy ostatnie elementy układanki. Ja pierdolę, jestem wyleczony normalnie. Jestem wyleczony fest, już mi się nie chce nic. Leżeć tylko na kanapie. Zachciało mu się wymieniać żarówki. Dobra, tu wszystkie są dookoła przykręcone. Jest, jest, jest. Są, Boże. Oła. Dawaj komputer i... Na... Ale żeby tyle, tyle było zbierania przy głupich żarówkach. Przygięcie pały to jest. Ale czuję się dumny z siebie. Chyba że zapalę auto, a żarówki nie będą działać. No to będzie inna gadka wtedy. Teraz jak ten kabel puścić, żeby to nic się nie stało.
No pot na pewno nie. O tak. Tu idzie. Nie, to nie jest to. Tu idzie tak. A to se pójdzie tu i tu. Tak będzie. No dobra. Tak mi się podoba. Ile mi zostało śrubek? Cztery. Jedna nakrętka. No to wszystko się zgadza. Wow, wszystko dokręcone. Niemożliwe. Zostawcie lajka za wysiłek z tym kurwa Oplem. Bo mnie normalnie... O nie, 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 nie. Bo mnie normalnie coś strzeli. Fajnie było tu zrobić tak przelot. Bo to V sześć, trzylitrowa by brzmiała. Przelot, jakiegoś chipa wjebać i hybrydową turbinę. Ja pierdolę. Ludzie tak oglądali. Co to jedzie? Z Łąpele? O, dobrze, mam zwinne małe paluszki. Weszło, Boże, weszło, dziękuję. A przydałby się jakiś stołek. Ja bym se siedział, pił kawkę i śruby odkręcał na siedząco, bo plecy to mi normalnie pękają. Musiał się położyć. Dobra, to jest, to jest, tu nic nie dotyka. To powinno być kurwa tu. A to tu, tak? Nie. To powinno być. To powinno być tu. A tamto? Mm. Tu jest jakaś dziura. Od czego to? Zawiń, bandaż termiczny. Przelot trzeba robić, tak. No bo co tu robić? Zaraz pokażę, co mi strasznie, strasznie mi kole w oczy. I trzeba będzie to zrobić. A mi się już tak nie chce nad tym schylać, mi tak plecy bolą. Teraz tylko się tak opieram na rękach. A śruby wszystkie zniknęły. Wow. Czas wykonania trzy godziny. No nie otworzę warsztat, będę oddawał samochody po trzech tygodniach. Po wymianie żarówki. Na wymianę żarówki przyjadą, wyjadą po trzech tygodniach. O. Taki będę chuj. No, a nakładamy to i heja.
Czemu w aucie musi być wszystko takie uparte, kurde. Nic nie może lekko iść. Chociaż. Jest. O. Jest. Taki jest tego efekt. I efekt drugi, zaraz pokażę. Tylko zapnę to gówno. Żadnych poradników nie oglądałem, mówię, jakoś to będzie i poszło. I szczerze nie ma tragedii. O, trzymaj to i spinaj. Gitara. Koniec, ja pierdzielę. Skręcone wszystko. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem, ale chyba nie. Tylko żadna śrubka nie została. Dobra. Efekt końcowy jest taki. Już zaczęło padać, więc się zawijam. Zostawcie po sobie jakikolwiek ślad, że byliście tu i widzieliście to. Naprawdę, jeśli chodzi o te auto, to trzymam je chyba tylko pod filmy, żeby nagrywać, bo jest tyle roboty, że się w pale nie mieści. Wystarczy spojrzeć na nie. Nie wiem, może kiedyś zrobię taki tour wokół niego. Patrzcie na przykład na to. Grill jest w opłakanym stanie, trzeba go zrobić, ale mam na niego zajebisty pomysł. Pomalowanie go całego. Bo ktoś tu chyba nieudolnie farbą próbował malować. No i co? Wszystkie kratki są do malowania. O Boże, tyle odnawiania, aż się nie chce. To co? Do następnego.